sposób. A mianowicie nie głosuje na partię, tylko głosuje bezpośrednio na człowieka. I głosując na człowieka, głosuje w systemie jednomandatowych okręgów wyborczych. To w Polsce przyjął się dość powszechnie skrót trzyliterowy JOW, jednomandatowe okręgi wyborcze. To jest sposób wybierania posłów do Sejmu, niestety w Polsce w ogóle nieznany. Nieznany dlatego, że Polska nigdy od 1918 roku, odkąd po 123 latach niewoli uzyskała swoją niepodległość, nigdy nie wybierała posłów do Sejmu w systemie jednomandatowych okręgów wyborczych. Zawsze w systemie głosowania na partie w okręgach wielomandatowych. Propozycja, którą my Państwu proponujemy, Ruch na rzecz jednomandatowych okręgów wyborczych, Fundacja imienia Jamesa Madisona oraz ostatnio włączający się w te działania zmieleni.pl, to jest alternatywa dla Polski. Albo będziemy wybierali, tak jak dotychczas, głosując na partię, albo głosując na człowieka. Te jednomandatowe okręgi wyborcze to sposób wybierania posłów do Sejmu na wzór najstarszych i najbogatszych krajów świata, takich jak Wielka Brytania, USA, Kanada, Francja, Australia, a nawet największa demokracja świata, Indie, 715 milionów wyborców. Okazuje się, że my, obywatele, musimy się teraz o to upomnieć i właśnie Paweł Kukiz jest naszą twarzą, która wzmacnia ideę jednomandatowych okręgów wyborczych i wzmacnia cały ruch upominający się, cały ruch obywatelski upominający się o jednomandatowe okręgi wyborcze. Ten jednomandatowe okręgi to jest technika wyborcza, za pomocą której wyborcy w okręgu wyborczym wybierają i posyłają tylko jednego swojego posła, aby ich reprezentował w Sejmie. Ten skrót JOW wszedł do powszechnego użytku w Polsce dzięki profesorowi Jerzemu Przystawie. To on stworzył ten ruch, to jego personalne zaangażowanie i personalna wiedza na ten temat spowodowała, że i my, dzisiaj obywatele w Polsce, jesteśmy mądrzejsi o tę obywatelską sprawę. Proszę Państwa, żeby lepiej zobrazować, na czym polega wybieranie w sposób jednomandatowy, w odróżnieniu od tego, co teraz wybieramy w okręgach wielomandatowych, przygotowałem dla Państwa taką metaforę szkolną. Wyobraźmy sobie, że w dwóch szkołach na dwa różne sposoby wybieramy naszych reprezentantów do sejmiku szkolnego. I w jednej szkole wybieramy w sposób większościowy właśnie w jednomandatowych okręgach wyborczych. Jest to wybieranie po jednym przedstawicielu z każdej klasy. Klasa jest naszym okręgiem wyborczym. Każdy wybrany reprezentuje oczywiście wszystkich kolegów z danej klasy. Natomiast w drugiej szkole postanowiono wybierać sejmik szkolny w inny sposób, a mianowicie tak zwany proporcjonalny, i tam wybiera się reprezentantów do sejmiku szkolnego tylko i wyłącznie z kółek zainteresowań. Szkoła ta miała kółko fotograficzne, sportowe, taneczne, przeciwników klasówek i kółko kujonów. Kilka klas złączonych razem reprezentowały jeden okręg wyborczy, a w okręgu wybierało się kilku reprezentantów kółek, przeliczając sumę głosów oddanych na kółko. Kto mógł wystartować w takich wyborach do sejmiku szkolnego w szkole pierwszej, gdzie wybieraliśmy za pomocą jednomandatowego okręgu wyborczego, przypominam, z każdej klasy jeden reprezentant, a kto mógł wystartować do sejmiku szkolnego w drugiej szkole, gdzie wybieraliśmy z kółek zainteresowań. Otóż w pierwszej szkole, gdzie stosowaliśmy jednomandatowy okręg wyborczy, każda klasa jeden okręg, każdy uczeń mógł sam się zgłosić i sprawdzić w wyborach. Wygrywał ten, który otrzymał najwięcej głosów. Łatwo było rozeznać, na kogo głosować, bo w danej klasie wszyscy się dobrze znają. W drugiej natomiast szkole zastosowano sposób tak zwany kółkowy, ja go nazywam, gdzie kandydata do sejmiku szkolnego mógł zgłosić tylko i wyłącznie opiekun kółka szkolnego i wpisać go na listę kółkową. Przeważnie wygrywali tam kandydaci z początku listy, no bo nie tak łatwo wszystkich rozeznać. Nie wszyscy uczniowie się znają, nie wszyscy wiedzą, kto do jakiego kółka zainteresowań należy.
I tutaj warto przejść do pewnych stwierdzeń o charakterze formalnym, nazwijmy to politologicznym. Otóż zdolność do wystartowania w wyborach jest to bierne prawo wyborcze. Nie należy go mylić z czynnym prawem wyborczym, bo czynne prawo wyborcze to jest to prawo do głosowania i wybierania. Każdy z nas obywateli, idąc do wyborów, wrzucając kartkę wyborczą, ma czynne prawo wyborcze. Bierne prawo wyborcze realizowane jest przez fakt stanięcia do wyborów, czyli prawa do kandydowania. Odkryjmy teraz naszą metaforę. Otóż nasza metafora właściwie jest dla Państwa praktycznie jasna. Pierwszy sposób większościowy, z każdej klasy jeden reprezentant, to wybory nieznane w Polsce w sensie wyborów do naszego parlamentu, czyli do Sejmu. Tak jak powiedziałem, od 1918 roku nigdy w ten sposób naszego parlamentu nie wybierano. To są właśnie te wybory, które my, cały ruch Zmielonych, ruch na rzecz jednomandatowych okręgów wyborczych, Fundacja Madisona i wiele innych organizacji pozarządowych, jak Normalne Państwo, domaga się od naszych decydentów. Natomiast drugi sposób tej drugiej szkoły, tak zwany proporcjonalny wybierania z każdego kółka wielu reprezentantów tych właśnie kółek, to wybory obowiązujące teraz w Polsce, gdzie te nasze metaforyczne kółka to po prostu partie polityczne. I tu właściwie, proszę Państwa, jesteśmy w domu. Jeżeli wybieramy nasz sejmik, a jeśli chodzi o Polskę, Sejm, z kółek zainteresowań, czyli z partii, to realizujemy obecny system wyborczy. Natomiast jeżeli będziemy chcieli wybierać po jednym reprezentancie z każdej klasy, będziemy realizowali system wyborczy, który jest przez nasz ruch obywatelski proponowany dla Polski.
Dlaczego jesteśmy za ustanowieniem właśnie jednomandatowych okręgów wyborczych jako sposobu wybierania naszych przedstawicieli do Sejmu? Są ku temu ważne powody. Skupię się na pięciu. Na początek Państwu je tylko wymienię. Jeżeli będziecie Państwo zainteresowani szczegółami, proszę zadawać pytania, rozszerzymy ten temat. Po pierwsze, dlatego, że tak chce polski lud. Są wykonane odpowiednie badania i większość obywateli chce tak właśnie wybierać swoich reprezentantów. Jest to argument stricte obywatelski. Po drugie, ponieważ jednomandatowe okręgi wyborcze i technika wybierania z jednego okręgu tylko jednego przedstawiciela jest zdecydowanie bliższa obecnym zapisom polskiej konstytucji niż wybory, których doświadczamy co 4 lata. Jest to argument prawniczy. Po trzecie, jednomandatowe okręgi wyborcze, twierdzimy, są źródłem silnego państwa. Jest to argument politologiczny. Obecnie używana ordynacja jest źródłem państwa słabego. Po czwarte, jednomandatowe okręgi desygnują posłów o wyższych kwalifikacjach personalnych. Nazwaliśmy to argumentem psychologicznym indywidualnej oceny kandydatów. I piąty argument to argument, w którym twierdzimy, że jednomandatowe okręgi wyborcze budują społeczeństwo obywatelskie zdecydowanie szybciej niż obecne wybory w systemie głosowania na partie, nazywane w politologii wyborami w systemie tak zwanym proporcjonalnym. Co nasz ruch obywatelski proponuje dla Polski? Otóż proponuje stworzenie 460 okręgów wyborczych, proponuje swobodę kandydowania. Każdy obywatel łatwo może zgłosić swoją kandydaturę do wyborów, z małym zastrzeżeniem niedużej zwrotnej kaucji w wysokości najniższych zarobków określanych przez Ministerstwo Pracy i Spraw Społecznych. W tej chwili ono wynosi 1600 zł. Po trzecie, przewidujemy i proponujemy wybory w jednej turze głosowania. No i po czwarte proponujemy, aby okręgi wyborcze były stworzone w granicach gmin. Natomiast w dużych miastach, ponieważ tam jest bardziej skomplikowana sytuacja, proponujemy wykorzystać obwody głosowania. Ta nasza propozycja to oczywiście alternatywa. Albo zostaniemy przy obecnym systemie głosowania, albo wprowadzimy w Polsce taki właśnie sposób głosowania. Proszę Państwa, ordynacja wyborcza, która obecnie już formalnie nie nazywa się ordynacją wyborczą, tylko od 5 stycznia 2011 roku nazywa się kodeksem wyborczym. Sejm zebrał wszystkie ordynacje do kupy na 192 stronach, w 517 artykułach. Stworzył z tego kodeks wyborczy i nazywa się obecnie kodeksem wyborczym. Ale przez częstość używania nazwy ordynacja wyborcza dalej będziemy używali słowa ordynacja wyborcza i nie będziemy się mylili, ponieważ ordynacja to jest zbiór przepisów, więc może być również ordynacja wyborcza, tak jak może jest i ordynacja podatkowa. Proszę Państwa, ordynacja wyborcza w państwie demokratycznym, czyli zbiór przepisów decydujących o tym, jak wybierać swoich przedstawicieli, to swoista mała konstytucja. To jest ustawa niezwykle ważna. Są tacy, którzy twierdzą, że to jest najważniejsza ustawa, jaką może ustanowić Sejm. Z takiej ordynacji wyborczej wypływa wszystko dalej. Ordynacja wyborcza jest źródłem i jądrem dalszych zdarzeń politycznych i gospodarczych. Musimy sobie zdawać sprawę z tego, że posłowie w Sejmie, najważniejszej instytucji państwa, po pierwsze, ustanawiają nam prawa. Albo dobre, albo buble. Jeśli buble, to musimy my, obywatele, jeść tę żabę. Po drugie, posłowie dzielą nasze publiczne pieniądze, tworząc budżet. Mało tego, nie tylko dzielą, ale podejmują decyzje o zadłużaniu, ale już nie nas, tylko naszych dzieci, a często ich wnuków. No i po trzecie, posłowie, czyli Sejm, powołują rząd, który zarządza na co dzień naszym krajem.
I myślę, że nie odkryję Ameryki, jeżeli powiem, że posłowie odważni, mądrzy i uczciwi są w stanie stworzyć rzeczy wielkie. Posłowie mierni co najwyżej przeciętni, a słabi i nędzni mogą nawet cofnąć świat. W tym miejscu warto zauważyć, że w początku lat 30., dokładnie w 1933 roku, właśnie w systemie ordynacji proporcjonalnej, bardzo podobnej do tej, którą mamy u nas w Polsce, doszedł do władzy niejaki pan Adolf Hitler, a tylko jego partia uzyskała 33% składu personalnego Bundestagu. Co było później, nikomu nie trzeba przypominać. Wszystko zaczęło się od ordynacji wyborczej proporcjonalnej. W Wielkiej Brytanii na poziomie szkół gimnazjalnych naucza się, że gdyby Niemcy w tamtych latach miały jednomandatowy system wyborczy, żaden Hitler nigdy nie doszedłby do władzy. Nasi działacze, eksperci, badacze, my Fundacji Jamesa Madisona dokonujemy za politologów badań naukowych nad systemami wyborczymi, a szczególnie nad systemem z jednomandatowymi okręgami wyborczymi. Uważamy, że to już czas, aby upomnieć się o ten obywatelski sposób wybierania. W systemie jednomandatowym działają pewne mechanizmy, które są bardzo zbliżone do mechanizmów w ekonomii. A mianowicie tam, gdzie o towarze na półce sklepowej decydują szerokie rzesze obywateli, czyli klientów, tam okazuje się, i gospodarka ta jest typowo rynkową, okazuje się, że buble znikają z półek sklepowych. Możecie Państwo sami zauważyć, że w naszych półkach sklepowych są coraz lepsze produkty, tych bubli nie ma. Jeżeli nawet go kupimy, to tylko raz. Drugi raz go nie kupimy. System wyborów jednomandatowych to taka gospodarka rynkowa w polityce.
Na półce polityki pojawiają się różni kandydaci, różne towary, a my, obywatele, jako klienci, decydujemy, który z tych towarów zostanie na tej półce polityki, a który jest bublem i musi zniknąć. Mylić się możemy tylko raz. Raz go wybierzemy, okaże się bublem, drugi raz na półce polityki się nie pojawi. Natomiast system wyborów proporcjonalnych, gdzie w kółkach zainteresowań, czyli w partiach, szefowie partii, czyli centrale handlowe, ci, którzy pamiętają czasy sprzed 89 roku, ja je bardzo dobrze pamiętam, centrale handlowe decydowały, co ma być na rynek rzucone. Teraz szefowie partii decydują, który polityk ma być na rynek polityczny rzucony, czyli wpisany na listę wyborczą. Tam, gdzie centrale partyjne, wąskie grupy decydują, jaki towar polityczny ma się pojawić, okazuje się, że klienci, czyli obywatele, nie mają na to wpływu, bo my nie mamy na to wpływu, okazuje się, że towary pojawiają się niskiej jakości. Ci, którzy pamiętają czasy sprzed 1989 roku, wiedzą bardzo dobrze, że nie można było dostać zwykłego papieru toaletowego w sklepie. I system wyborów jednomandatowych to wybory, w których dzień wyborów to sąd nad politykami. Zwykła konkurencja o mandat jest sprawcą wyłaniania najlepszych, tak jak najlepszego towaru na półce sklepowej. A jedynym arbitrem są obywatele. Czy my możemy coś stracić, ustanawiając takie wybory? Twierdzę, że nie. Polska i Polacy na tym stracić nie mogą. Kończąc tą krótką prelekcję, powiem tak. Nie znam takiego kraju na świecie, który stracił na zastosowaniu jednomandatowych okręgów wyborczych w wybieraniu swoich przedstawicieli do parlamentu. A więc cóż, warto spróbować. Nie ma co się bać. Spróbujmy. I my, działacze, zwolennicy tego systemu, jesteśmy za tym, żeby spróbować tego systemu. Dziękuję wszystkim serdecznie za wykład. Mam nadzieję, że pojawią się trudne pytania, a zależy mi na trudnych pytaniach, bo wszyscy razem się edukujemy. Jeżeli wy Państwo zadajecie mnie trudne pytania, a ja skromny badacz, będę starał się Państwa przekonać albo odpowiedzieć i będziecie usatysfakcjonowani, będzie to dla mnie duża satysfakcja. A jeżeli nie będę potrafił odpowiedzieć na to pytanie, gwarantuję, zanotuję, zapiszę, znajdę w źródłach naukowych i w odpowiedzi w świecie stosującym ten system i odpowiedzi na każde pytanie znajdę. Jeśli nie dzisiaj, to w najbliższej przyszłości. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie tego krótkiego wykładu.
Dziękujemy bardzo, bardzo ciekawy ten wykład. Bardzo dobre porównania do wolnego rynku i do tych wyborów klasowych. To jak najbardziej trafne i myślę, że obrazowe. Dzięki temu łatwiej nam zrozumieć te zawiłości. Ja mam pierwsze pytanie w takim razie. Moje pytanie jest dotyczące właśnie Jamesa Madisona. Proszę opowiedzieć kilka słów o fundacji i właśnie o tej osobie.
Dobrze, jestem już słyszany? Mogę mówić? Okej.
Tak, proszę mówić.
Dobrze. No więc nasza fundacja, która powstała w 2004 roku jako odpowiedź na pojawiające się prawo o możliwości odpisu 1% z podatku, stworzyliśmy tą fundację jako gospodarstwo pomocnicze ruchu na rzecz jednomandatowych okręgów wyborczych. Otóż ruch na rzecz jednomandatowych okręgów wyborczych ma w swoim statucie tylko jeden cel: doprowadzić w Polsce do ustanowienia jednomandatowych okręgów wyborczych w wyborach do Sejmu. Niestety polskie prawo jest tak zawiłe, że nie pozwala takiemu ruchowi, stowarzyszeniu korzystać z dobrodziejstwa odpisu 1% podatku. W związku z tym razem z grupą naszych działaczy, z profesorem doktorem habilitowanym Andrzejem Czachorem, najstarszym naszym, najbardziej dzielnym wojownikiem, tak się nazywamy, ci co walczą o JOW, to wojownicy. I kilkoma jeszcze innymi zacnymi ludźmi stworzyliśmy fundację, stworzyliśmy odpowiedni statut, na naszej stronie możecie Państwo go znaleźć. Nasz statut przewiduje przede wszystkim dbanie o rozwój demokracji, a jednomandatowe okręgi wyborcze jak najbardziej się w to wpisują. Dzięki temu uzyskaliśmy status organizacji pożytku publicznego i możecie Państwo odpisywać w zeznaniu podatkowym 1% na naszą fundację. Wszyscy jesteśmy wolontariuszami, nie mamy żadnych etatów, wszyscy jesteśmy gorącymi zwolennikami jednomandatowości. No i dzięki Państwa hojności wpływa kilka groszy. Pomagamy rozwijać nasz ruch. Skąd patron James Madison?
Otóż twierdzimy, że James Madison dla demokracji i dla funkcjonowania państwa był tym, kim Adam Smith dla ekonomii. Słyszeliście Państwo o takim centrum imienia Adama Smitha. Zajmuje się propagowaniem ekonomii gospodarki rynkowej. My też gospodarki rynkowej, ale w polityce, czyli jednomandatowych okręgów wyborczych. Kto to był James Madison? Amerykanie bardzo dobrze wiedzą, my Polacy to znamy go tylko z Madison Square Garden, gdzie Gołota okładał się z co niektórymi bokserami. Oczywiście są miasta, ulice. To jeden z najbardziej zacnych i najbardziej znanych prezydentów Stanów Zjednoczonych, który był dwukrotnym prezydentem Stanów Zjednoczonych w czasach, kiedy Napoleon szedł na Moskwę, czyli 1812 i następne lata. Natomiast dla Amerykanów jest to ojciec Konstytucji Stanów Zjednoczonych. To w jego umyśle pojawiały się poszczególne artykuły Konstytucji. To on je proponował i nikt w Ameryce nie ma najmniejszej wątpliwości, że to on stworzył tę wspaniałą konstytucję, a reszta przyklasnęła i zaakceptowała. Jeżeli mam jeszcze minutkę, to powiem Państwu, że James Madison był twórcą takiego systemu istnienia państwa, po angielsku nazywa się to check and balance, czyli sprawdzaj i równoważ. Funkcjonuje on w Ameryce od początku Stanów aż po chwilę obecną i nikt w Ameryce nie ma zamiaru go zmieniać. Polega on na tym, że wszystkie główne instytucje amerykańskie starają się sprawdzać wzajemnie, jedna drugą kontroluje i dzięki temu uzyskują równowagę polityczną. To znaczy, obywatele kontrolują polityków przez system jednomandatowy. Instytucje rządowe, czyli prezydenta, są kontrolowane skutecznie przez kongres, czyli ichniejszy parlament. Niestety u nas tak nie ma. Premier, czyli instytucja zajmująca się rządzeniem, nie jest kontrolowana przez parlament, bo parlament